Wiesz co? Znudziło mi się nagrywanie tego filmu. Przez trzy godziny mogliśmy nakręcić o, pełnometrażowy film dotyczący naszego życia, działalności, biografii, ale prawdopodobnie nikogo by nie zainteresował. Prawdopodobnie <laughs> tak jak ten projekt.
Ale jeśli tu już jesteś, to poznaj, kim jesteśmy.
Dobra.
I multisport.
<laughs> Dobra, dobra. Dobra, dobra.
To powiedz, co robisz.
Cześć, jestem Nihat. W Klinabie zajmuję się marketingiem i wszystkim, co jest związane z otoczką internetową, e-commerce'em i tak dalej. A dołączyłem do tego projektu, ponieważ mamy tutaj owocowe wtorki i kartę Multisport.
Cichej, bo będę bardzo poważny. Albo specjalnie taki będę.
Już.
Siemaneczko, jestem Karol. Zajmuję się produkcją i uśmiechaniem, bo Sara się nie chciała uśmiechać.
Hej, jestem Krzysiek. Zajmuję się finansami i laniem wody.
Hej, jestem Sara i zajmuję się marketingiem i tym, żeby wszystko dobrze wyglądało. Ale czym w zasadzie jest KLINAB?
KLINAB to nowatorski projekt stworzony przez grono znajomych. Co tu robimy? Co zamierzamy Wam przekazać? Wkrótce się pewnie tego dowiecie, bo by powiedzieć w tym konkretnie filmie o tym, musielibyśmy posiedzieć na tym jeszcze kilkanaście godzin. Dlatego zostańcie z nami i przekonajcie się, co ciekawego dla Was przygotowaliśmy.